Nigdy nie przeszkadzaj swojemu wrogowi, gdy popełnia błąd. Zwycięstwo należy do najbardziej wytrwałych. Wielka ambicja to pasja wielkiego charakteru. Osoby nią obdarzone mogą dokonywać bardzo dobrych lub bardzo złych czynów. Wszystko zależy od zasad, które nimi kierują. Nie ma nic trudniejszego, a przez to cenniejszego, niż umiejętność decydowania. Męka środków ostrożności często przekracza niebezpieczeństwa, których należy unikać. Czasami lepiej oddać się przeznaczeniu. Najprawdziwsza mądrość to zdecydowana determinacja. Głupiec ma jedną wielką przewagę nad człowiekiem rozsądnym. Zawsze jest z siebie zadowolony. Aby rządzić, nie chodzi o podążanie za mniej lub bardziej słuszną teorią, ale o budowanie z wszelkich dostępnych materiałów. To, co nieuniknione, musi zostać zaakceptowane i obrócone na korzyść. Lider jest handlarzem nadziei. Bogactwo nie polega na posiadaniu skarbów, ale na ich używaniu. Dopóki nie rozłożysz skrzydeł, nie będziesz miał pojęcia, jak daleko możesz latać. Na świecie są tylko dwie siły: miecz i duch. Na dłuższą metę miecz zawsze będzie podbijany przez ducha. Stajesz się silny, przeciwstawiając się porażce i obracając stratę i porażkę w sukces. Przyjaciele zawsze muszą być traktowani tak, jakby pewnego dnia mogli być wrogami. W polityce nigdy się nie wycofuj. Nigdy nie przyznawaj się do błędu. Historia jest zbiorem uzgodnionych kłamstw. Mężczyzn poruszają tylko dwie dźwignie: strach i interes własny.
Jest jeden rodzaj złodzieja, którego prawo nie uderza i który kradnie to, co dla ludzi najcenniejsze. Czas. Nie możesz zbyt często walczyć z jednym wrogiem, bo nauczysz go swojej całej wojennej sztuki. Nigdy nie należy zapobiegać temu, czemu zapobiec nie można. Jeśli chce się utrzymać swoją wyższość, trzeba co jakiś czas zmieniać swoją taktykę.